Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Syn Człowieczy musi wiele wycierpieć. Będzie odrzucony przez starszyznę, arcykapłanów i uczonych w piśmie. Zostanie zabity, a trzeciego dnia zmartwychwstanie. Potem mówił do wszystkich: Jeśli ktoś chce iść za mną, niech się zaprze samego siebie. Niech co dnia bierze krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, ten je zachowa. Bo cóż za korzyść dla człowieka, jeśli cały świat zyska, a siebie zatraci lub szkodę poniesie. Oto słowo Pańskie. Mnie zawsze zdumiewa to, co Bóg robi. Kładę przed Tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Kładę przed Tobą błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj. Nie rozumiemy Boga, który nam tak naprawdę bardzo mocno pozwala. I to Bóg pozwala na wszystko. Bóg pozwala czynić zło. Pozwala robić największe głupoty. Pozwala nam się staczać niektórym nawet do samego końca. Kładę przed Tobą życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybieraj więc życie, abyś żył Ty i Twoje dzieci. Ci, którzy na Ciebie patrzą, od Ciebie się uczą, za Tobą idą, od Ciebie czerpią. Innymi słowy, Bóg kocha wolność człowieka do tego stopnia, że pozwala siebie odrzucać. Chrystus mówi to samo. Syn Człowieczy będzie odrzucony. Nie będzie kochany, nie będzie przyjmowany. I zobaczcie, że Bóg ciągle to robi, ciągle pozwala Chrystusa odrzucać. On go pozwala deptać. Przez wszystkie pokolenia. Bóg pozwala to robić.
Taki ma sposób, żeby ostatecznie nam udowodnić, że nas kocha. Człowiek na to nie pozwala. Człowiek nie pozwala siebie odrzucać. Jak człowieka... Niektórzy mają nawet tak, że jeżeli ja się spodziewam, że ty mnie odrzucisz, to ja ciebie odrzucę najpierw. Bóg tego nie robi. Pozwala się odtrącić, zlekceważyć. Pozwala zniszczyć swoje dzieło. I dlatego prawdopodobnie Chrystus mówi, że żebyś mógł tak naprawdę kochać, to musisz się zaprzeć samego siebie. Żebyś mógł wybrać życie, to musisz się zaprzeć samego siebie. Zaprzeć się samego siebie to oznacza nie podpowiadać Bogu, co On ma robić. Ten psalm mówi, szczęśliwy, kto ufa Panu. Bo podpowiadać Bogu, co On ma robić, tak naprawdę to jest próbować wcisnąć Boga do swojego rozumu. A więc jeżeli coś jest mniejsze ode mnie, jeżeli Bóg będzie sprowadzony do mojego rozumu, to jest mniejsze ode mnie. Przestaje być Bogiem. Tym samym go odrzuciłem. Jedyny grzech, który tak naprawdę my mamy, to jest brak ufności Bogu. My nie wierzymy w to, że On nas kocha. Jeżeli dzieje się coś trudnego, wtedy nie wierzymy, że Bóg nas kocha. I go odrzucamy. A Bóg na to pozwala. Jedyny sposób czasem, jaki ma, żeby nam udowodnić swoją miłość. Nie zareagować na nasze zło w żaden sposób. Myślę, że w godzinę śmierci to zobaczymy. Zobaczymy, jak bardzo był blisko ze swoją miłością, jak był delikatny. Że w każdym moim grzechu Bóg był przy mnie.